Witajcie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj po raz kolejny mamy dla Was taką drobną naprawę, ale jest ona z kategorii tych irytujących. Mianowicie wymienimy siłownik klapy bagażnika.
Klapa może jeszcze nie spada nam na głowę, ale ciężko jest jej otworzyć się na pełną wysokość. Do tego hałasuje przy otwieraniu, skrzypi. No i jeśli mamy klapę otwartą gdzieś do połowy, no ona powinna już sama ciągnąć do góry, czego w naszym przypadku nie robi. Zobaczycie zresztą sami, jak wygląda ten proces otwierania przed i jak wygląda ten proces otwierania po wymianie. Jeśli chodzi o same siłowniki, oczywiście zamiennik gazowy. Jeśli chodzi o parametry, po pierwsze długość siłownika, po drugie siła, czyli w tym wypadku mamy 550 N. Z reguły, jeśli na aukcji macie zamiennik do danego auta, do danej karoserii, te siły są dobrane w porządku, to bierzemy się za wymianę, dwa siłowniczki, chwila roboty. Do tej pory widzimy, że ta klapa nam hałasuje, zatrzymuje się i dopiero od tego momentu ona sama nam się otwiera i to też z problemami. Jeśli chodzi o wymianę, już pokazuję, co trzeba zrobić. Na razie może na nowym. Każdy siłownik z dwóch stron ma taką klamerkę. Żeby go zdjąć bądź założyć, należy tą klamerkę odchylić płaskim śrubokrętem. Jeśli montujemy nowy siłownik, pamiętajmy, żeby nie wyjmować tego do zera, po prostu odgiąć tak, że nam to wskoczyło na miejsce. Zobaczycie zresztą sami. Od środka wygląda to tak, że to zabezpieczenie nam się tutaj rozszerza i będziemy mogli to włożyć. Jeśli chodzi o stare siłowniki, możemy po prostu tą spinkę wyjąć i nie będziemy ich już montować, także nam na tym nie zależy. A jeśli chodzi o nowe, będzie na pewno szybciej delikatnie to odgiąć, niż męczyć później się założeniem tego klipsa na miejsce. Zabieramy się do pracy. Wyjmujemy ten klips do zera. Delikatnie podnosimy klapę bądź opuszczamy i powinien nam wyskoczyć. Trzeba uważać, żeby nam ta klapa nie spadła. Ewentualnie możemy ją sobie oprzeć na ramieniu i to samo robimy w drugim końcu. Drugą spinkę mamy zdjętą, ściągamy stary siłownik. Ten mógł jeszcze nawet w miarę coś trzymać. Pamiętajmy, że to miejsce, jeśli ktoś to wcześniej przed nami smarował, wyczyści dokładnie, dlatego że nowe siłowniki mają już ten smar, który tutaj ma być nałożony i nie trzeba tego będzie już smarować. Niepotrzebnie, żeby tutaj ten kurz czy piach się dostał nam do nowych siłowników i znowu zaczął skrzypieć.
To samo robimy w drugim miejscu. Tu jest tego brudu znacznie mniej, także pójdzie nam łatwiej. No i przystępujemy do montażu. Przykładamy, bierzemy płaski śrubokręt, delikatnie odginamy, tak że nam to weszło i z powrotem spinka musi wejść na miejsce. No i po robocie, i to samo robimy w drugim miejscu. Zaraz podnosimy klapę, przymierzamy, w którym miejscu to ma być. Dociskamy ten siłownik. O! Tutaj nawet przy mocniejszym wduszeniu ten siłownik sam nam wszedł. Widzimy już, że ta klapa nam się trzyma. No i zabieramy się za wymianę z drugiej strony. Tutaj jedną spinkę już zdjęliśmy wcześniej. Także możemy ten siłownik to zdjąć. Widzimy, że ta klapa już nawet na tym jednym siłowniku już zupełnie inaczej nam pracuje, płynniej. Ale to nie zmienia faktu, że i tak musi nam się oprzeć na ramieniu. Troszkę mniej wygodne dla mnie, bo ja bądź co bądź jestem praworęczny. Stary siłownik zdjęty. Tak jak z drugiej strony czyścimy te miejsca, gdzie ma przyjść. Także ten nowy smar miał gdzie pracować i żeby tu nie było żadnego brudu i kurzu. Na dole czyścimy tak samo. Może wydaje się Wam, że ta klapa dość mocno ciąży na ramieniu. Nie, wcale tak nie jest. Jeśli jeden siłownik trzyma, ta klapa nie jest aż taka ciężka i spokojnie może nam się tutaj się opierać i możemy to zrobić bez pomocy osób trzecich. Wyczyszczone. Zakładamy nowy siłownik. Tak jak z drugiej strony delikatnie odginamy. Patrzymy, czy zabezpieczenie weszło nam na miejsce. Jest to jak trzeba. Podnosimy klapę. I możemy tu się wspomóc płaskim, dużym śrubokrętem. O! I nam ładnie tutaj wskoczyło. Siłowniki zamontowane. Czas przetestować, co da nasza wymiana. Jeszcze raz. Na pewno znacznie ciężej opuszcza się do dołu. Jeśli chodzi o podnoszenie, zobaczcie sami, że ona już w tym momencie stoi w jednym miejscu nieruchomo, a ciut wyżej nam się podnosi. To by było na tyle tutaj, jeśli chodzi o tą wymianę.
Klapa naprawiona, a więc już nigdy więcej nie będzie nas irytować. Więcej tego typu małych, drobnych napraw znajdziecie na naszym kanale. Żeby być na bieżąco z tym, co dla Was udostępniamy, subskrybujcie ten kanał. Plus pamiętajcie o tym, żeby oceniać nasze filmy. To nam pokazuje, czy Wam te filmy się podobają, czy są dla Was przydatne i wiemy, w którym kierunku mniej więcej ten kanał prowadzić. Trzymajcie się, cześć!